Wiemy już, na jakiej zasadzie funkcjonuje dziedziczenie. Przykładem może być tutaj bazowa klasa produkty, z której dziedziczą różne kategorie tych produktów, książki, kursy itd. Teraz z kolei omówimy tak zwane wielodziedziczenie. Mamy tutaj odwrotną sytuację. Kilka klas bazowych, ale jedna klasa pochodna. W naszym przykładzie użyjemy obiektu, który będzie reprezentował formatowanie. Takie formatowanie może posiadać różne aspekty, kolor czcionki, rozmiar tekstu itd. Czyli stworzymy sobie najpierw bazowe klasy, które będą opisywały powiedzmy kolory i czcionki, a następnie stworzymy sobie jedną klasę pochodną, która będzie dziedziczyła z obydwu klas bazowych, ponieważ formatowanie jest pewnym zestawem kolorów, czcionek itd. No to rozpocznijmy od pierwszej klasy, która będzie opisywała kolory i tak ją właśnie nazwiemy. Wewnątrz naszej klasy kolory zdefiniujemy sobie jeden publiczny składnik. Będzie to funkcja, która jako argument pobierze nazwę koloru. Naszą funkcję nazwiemy po prostu pokaż kolor i jako argument pobieramy string o nazwie kolor. Teraz możemy naszą funkcję zdefiniować. Będzie ona wykonywała bardzo prostą czynność. Nasz argument kolor chcemy za pomocą tej funkcji wyprowadzić na ekran. Mamy już więc pierwszą klasę, która opisuje kolory. No to stwórzmy kolejną, która będzie opisywała czcionki. Tutaj również zdefiniujemy sobie jeden publiczny składnik, czyli funkcję, która będzie wyświetlała nazwę czcionki. Wprowadźmy więc odpowiedni modyfikator public i zdefiniujmy funkcję void pokaż czcionkę. No i tutaj również będziemy mieli jeden argument typu string, który nazwiemy czcionka albo tekst. Wprowadźmy teraz nawias klamrowy i możemy określić czynności wykonywane przez naszą funkcję. Jak zwykle polecenie cout, no i chcemy na ekran wyprowadzić wartość naszego argumentu tekst. Skoro przygotowaliśmy dwie klasy bazowe, to teraz możemy stworzyć pochodną klasę formatowanie, która będzie posiadała właściwości zarówno koloru, jak i czcionki. Czyli innymi słowy będzie dziedziczyła z obydwu klas bazowych. Wprowadzamy więc modyfikator class, no i naszą klasę nazywamy formatowanie. I teraz musimy określić dziedziczenie. Wprowadzamy pojedynczy dwukropek. Modyfikator dostępu, czyli public. Wpisujemy nazwę pierwszej klasy bazowej, w tym wypadku kolory. Teraz przecinek, powtarzamy nasz modyfikator dostępu public i wpisujemy nazwę drugiej klasy bazowej, czyli czcionki.
Mamy więc tutaj pochodną klasę formatowanie, która dziedziczy zarówno z klasy kolory, jak i z klasy czcionki. Oznacza to, że nasza klasa formatowanie uzyska dostęp do obydwu funkcji. Będą to funkcje z klasy czcionki oraz kolory. W tym wypadku nie będziemy już określali żadnych składników klasy formatowanie, ponieważ odwołujemy się do składników tych dwóch klas bazowych. Spróbujmy teraz stworzyć obiekt właśnie klasy formatowanie. Nazwiemy go w skrócie F1. Skoro dziedziczy on z dwóch klas bazowych, to uzyskuje dostęp do wszystkich publicznych składników. Oznacza to w praktyce, że możemy nasz obiekt F1 wywołać z obydwoma funkcjami. Najpierw funkcja pokaż kolor, no i teraz jako argument podajemy wartość koloru, na przykład czerwony. Teraz możemy ponownie odwołać się do obiektu F1 i wywołać go z drugą funkcją z drugiej klasy bazowej. Jest to funkcja o nazwie pokaż, kreska na dole, czcionkę. Pamiętajmy o tym, że tutaj mamy również jeden argument typu string, nazwę, na przykład Arial. No to może teraz spróbujmy nasz program skompilować i uruchomić. Zauważmy, że zwróciliśmy wartości obydwu argumentów. Użyliśmy dwóch różnych funkcji, które pochodzą z dwóch klas bazowych. I tak właśnie funkcjonuje wielodziedziczenie. Mamy jedną klasę pochodną formatowanie, która dziedziczy z kilku różnych klas bazowych, czyli uzyskuje dostęp do różnych składników.